Cześć, z tej strony Baxer dwanaście, a dziś zapraszam do gry w Twierdzę Krzyżowiec. Legowisko Lwów. No i rzeczywiście, w tym miejscu jest Ryszard Lwie Serce. Jest w bardzo dobrej pozycji, my jesteśmy w takiej, no przy oazie, ale czy nam to wystarczy, nie wiem, on ma więcej kasy. Oczywiście sobie trochę zwolnimy czas, jak to już tradycja nakazuje. W ten sposób sobie już ustawię składowiska. Ustawię sobie jako tako przemysł.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Wręcz przeciwnie, można, nawet trzeba. Tutaj. Aha, dlatego legowisko lwów, rozumiem.
كما ترغب. لنصرك. سنترك حالا.
Dobrze więc, no dużo jest tych lwów.
سوف تتم. نحن في خدمتك.
Sporo mamy tych łuczników na start. To też? Też.
نحن تحت أمرك. أطلق.
No jak tam nie wyczyścimy, to nigdzie nie pójdziemy póki co. Możemy wysłać drwali, co najwyżej drwale są waleczni.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Drwale się raczej niczego nie boją.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Można, a nawet trzeba, jak już wcześniej powiedziałem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Yy, tylko trzeba mieć za co.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Te lwy mogą być ciekawą w sumie naszą obroną, ale to już to na później. Co nie mamy nic.
Jesteśmy atakowani.
Lwy atakują, panie.
O to chodzi, lwy atakują.
سموكم.
Jakoś trochę bardziej. O, super. Rozpoczęła się wielka inwazja na lwy. Lwy się tego na pewno nie spodziewały. Oczywiście kolejne zbiorowiska tych lwów, więc na pewno nam trochę pomoże. No, w ten sposób możemy zrobić aktualnie nic. To ma zejść tędy i tędy. I będzie raczej nas atakował od tej strony, tak się spodziewam przynajmniej. Tak myślę. A czy tak będzie, to nie wiem. Chyba tak. Dobrze będzie tutaj postawić jakąś wieżę. No fajnie, by, niedobrze będzie, jak on tę wieżę sobie ominie po prostu. Przykro mi będzie. To będzie oznaczać, że marnowaliśmy kamień.
كما ترغب. هلم.
Ech.
Pakujemy tam inżynierów oczywiście, no inżynierowie są potrzebni.
Wasza łaskawość? Przygotowaliśmy narzędzia. Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Mamy już trochę drewna, z tego co widzę. Możemy zainwestować w farmy, farmy, faremki. Nam trochę uzdatnią życie tutaj, na tym spadole. Okej. Okay. I tak.
Potrzeba drewna.
To drewno idzie, zaraz będzie. Tam panowie ładnie strzelają, widzę. Ten pan chociaż dostał dużo hajsu, to jakoś tak nie śpieszy mu się ta rozbudowa, widzę. Możemy na spokojnie przyspieszyć, bo chyba nie będzie jakimś szybkim przeciwnikiem.
Daj nam zadanie. Twoja popularność spada.
No nie będzie szybko reagował.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Moja popularność spadła, no nic dziwnego, skoro jedzenia nie mamy. Chwilowo się nie zanosi, żebyśmy mieli.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zanosi się, żebyśmy pozyskiwali.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Pszenica jeszcze nawet nie urosła. Kiedyś urośnie. A wtedy będziemy potęgą. A no i jeszcze nie, nie pobieramy tego, co możemy, czyli
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
dziwnie w ogóle wygląda to planowanie tego.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, więcej chyba już tu nie wciśniemy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Także
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
do przodu. To będzie wymagało dużo mieszkańców, więc od razu im pobudujemy trochę te osiedla.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A tu już powolutku
Linasryk. Ser, spichlerz jest pusty.
nie szkodzi.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Naprawdę mi to nie przeszkadza, że jest pusty.
نحييك.
On tu swoje farmy stawia, to niedobrze, bo będzie chciał ich potem bronić.
نقف على استعداد.
Także poślijmy ich tutaj, niech oni sobie tutaj trochę szaleją.
Ludzie opuszczają zamek.
Jedzenie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Stan.
Możemy im w sumie łapóweczkę dać, potem to cofniemy odwrotnie, to nie będą nam płacić, ale to już będziemy uprzedzać faktów. <laughs>
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Tarcza przygotowana.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Ludzie przybywają do zamku. Ludzie żywią do siebie ciepłe uczucie, sir.
No nic dziwnego, skoro jest dziewięć na plusie. dziewięć to całkiem sporo.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Prawie tak, prawie tak dużo jak dziesięć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ech, dobra, tam to chyba ich puścimy na jakiś czas. Mamy dużo drewna, więc możemy już sobie mm, jeszcze powiększymy trochę składy, bo te składy będą się zapychać non stop. Taka prawda.
Potrzeba więcej złota.
Mm, tylko my nie mamy dostępu do żadnego żelaza, to nam w niczym nie ułatwi sprawy. Będziemy robić w takim...
Potrzeba złota.
Tak.
Potrzeba złota.
Złota nie mamy też, no to super. A, bo my dajemy łapówki, no tak.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
To się wypruliśmy z całego złota. No, coś za coś. Ale w ten sposób trochę ożywiliśmy naszą gospodarkę, tak.
Twoja popularność rośnie.
Tutaj przespaliśmy kawałek.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ale dobra. Eee, potrzebujemy jakiejś tutaj zbrojowni. Zbrojownie są bardzo potrzebne.
مولاي، إلى الأمام.
Dobrze. Tutaj, tutaj.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Kluczarze.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
To przypiszecie nam potem pracowników.
أمرك يا مولاي.
Sobie pracuj. Co oni tu mają? Mają tu nic szczególnego, mają tu jakieś katapulty, nie katapulty, są trochę uzbrojeni. Mają więcej ludzi od nas, normalne. Są w lepszym terenie według mnie.
Potrzeba złota.
Wam potrzeba złota, to my wam damy złota, to nie będzie żaden problem. Żebyście tylko dla nas wyrabiali klucze. Klucznicy będą potrzebni akurat na tego przeciwnika. To bardzo.
Jesteśmy atakowani.
Gdzie? No tu na pewno nie. Nie. Tam sobie jedzie jakoś.
A, takie coś.
أعيش في خدمتكم.
Ale wkurza, wkurza.
الحصان سريع. نحن
Wiadomość od lwiego serca.
Wojna to niebezpieczna gra, mój panie, jak pomału zaczynasz odkrywać.
No, zniszczył farmę pszenicy i jest dumny. No co to jest za król? Co to jest za król?
خيولنا جاهزة. لا من أسرع. الحصان سريع. مستحيل. اركب مثل الريح.
Mnie wnerwia.
الفرس تعدو.
To będziemy musieli chyba też postawić jakąś wieżyczkę do zastrzeliwania wrednych Anglików.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zbyt daleko od zamku, aby stawiać w tym miejscu. W sumie to miejsce też może być. No. Coś tam stracimy, prawda? Z farmy, ale zdziwi się. Zdziwi się, jak teren zielony zacznie do niego strzelać, nie?
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc?
Jesteś najznamienitszym władcą.
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Dobra, to jest idealne, idealne urządzenie, żeby usuwać nieprzyjaznych ludzi. Się w spokoju zająć tym, co lubię.
Potrzeba złota.
Rozbudową wielkiej, wielkich fortyfikacji, gigantycznych fortyfikacji. Znaczy, no nie fortyfikacji, przemysłu. Eee, tak.
Miedź jest już w drodze.
On sobie zniknie, trudno.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Ja go nie zmuszam do takich, do takich pochopnych czynów, ale jak chce, to nie zniknie.
Praca została wstrzymana, panie.
Was to zwolnimy, zaraz was e, przerekrutujemy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Od dziś będziecie
Potrzeba nam broni, sir.
Sir.
no, trzech tylko, co prawda, ale zawsze dobra zmiana.
Szybki marsz!
Balista ustawiona na pozycji.
Trafił? Nie. My straciliśmy tych? Nie, nie straciliśmy.
بأمرك. سموكم. لا من أسرع.
Ja się uparł na te farmy, nie?
Wiadomość od lwiego serca.
Wojna to niebezpieczna gra, mój panie, jak pomału zaczynasz odkrywać.
Się uparł strasznie, no ale dobra. Skoro on do nas z katapultami, to mamy jakąś lepszą opcję.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość?
سوف تتم.
Będziemy tutaj stawiać takie zabaweczki.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Co, oni też tak trzymają? Mają.
Na ramię broń!
Trzeba coś zbudować?
Tego się nie spodziewałem akurat.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Ale oni muszą kiedyś zaatakować. Poczekam, aż zaatakują, bo widzę, że już zbiera armię, żeby no, wyprowadzić jednak ten atak. Można go jakoś obrazić?
Nie dołęga! Kultaj! Kiep! Kultaj!
To nie jest kultaj, to inaczej pisze.
Szelma!
Będzie, o proszę. Tak agresywnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
الحصان سريع. ننتظر.
Gotowi do boju, sir.
Zrobimy co w naszej mocy. Balista ustawiona na pozycji.
Wiadomość od lwiego serca.
Wojna to niebezpieczna gra, mój panie, jak pomału zaczynasz odkrywać.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No drażni, to drażni, nie powiem. Że zaraz sam mu taką zrobię karną
الحصان سريع.
Za mało złota, mój panie.
inwazję. Złota nie mam. Hmm. Czego by to pozyskiwać złoto? Są takie ludki, które by zawsze mogły nam trochę tej kasy jednak dać.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Chcielibyśmy im piwo dać, a żeby mieć piwo, musimy mieć... O, takie coś. Żeby mieć takie coś, musimy mieć takie coś. Koło się zamyka. No, to możemy dać gdzie chcemy, tak?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A żeby mnichów powkurzać, to damy, damy obok nich, a może odwrotnie, może im się właśnie spodoba.
الحصان سريع.
Tego nie wiem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن أبطال.
Może ci mnisi wyznają piwo.
إلى نهايات الأرض.
Tego nie wiem.
إلى نهايات الأرض.
اركب مثل الريح. خيولنا جاهزة.
Jesteśmy atakowani.
الفرس تعدو.
A, nie udało się tym razem.
مستحيل.
I co teraz?
Wiadomość od lwiego serca.
Moje mury są wytrzymałe, moi ludzie mają odważne serca, tak więc przynieś swoje proce i łuki.
Ja nie mam procy. Człowieku. W jakim ty świecie żyjesz?
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
A no tak, zapomniałem, w średniowieczu. Dobra. A go zgasiłem, a mu pokazałem, nie? Dobra.
لا من أسرع.
Mm, są już trochę unieszkodliwieni, nie wyjdą stąd. Bardzo dobrze. Jakby wyszli, to byśmy mieli przerąbane, tak to nie wyjdą stąd, jesteśmy zadowoleni. Yy, możemy trochę
Uwaga!
robić tych panów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na pozycjach.
No i są naprawdę świetną kontrą na tego człowieka.
Wyruszamy. Uwaga!
Potrzeba złota.
Uwaga! Wyruszamy.
Możemy podnieść podatki, czy nie możemy podnieść podatków?
Lud czci twoją osobę, panie.
Jeszcze nie możemy podnieść podatków. Ale będziemy mogli. Będzie piwo. A, piwo już jest teraz, powiedzmy. Powiedzmy, że się udało. Tego sprzedać.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na rozkaz. Wyruszamy.
To bardzo ciekawe, że takie coś postawił. Możemy tam wjechać? Nie możemy tam wjechać.
الحصان سريع.
Jakoś dziwnie to zbudował. Nie możemy. Jakbyśmy zbudowali... Zniszczyli mu ten domek tylko, ale no. Nie zniszczymy.
نحن في خدمتك.
Czekaj. Ja nie mogę masowo teraz produkować włóczni, po prostu włóczni. Tak o.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jakbyśmy mogli, to byśmy robili masę, ale to masę włóczników. Na co ty czekasz?
Dzień dobry, wasza wysokość.
Jak szybko im to idzie.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Sir.
No, oni będą ostrzelani z każdego możliwego momentu, yy, miejsca, czy czegokolwiek innego.
Wyruszamy. Wyruszamy.
A teraz możemy szkolić tych panów.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir.
Możesz na nas liczyć. Bułka z masłem.
Będą idealni. Będziemy mogli szkolić tysiące i nie musimy z nich odprowadzać podatku, bo są zatrudnieni na czarno czy coś.
Praca została wstrzymana, panie.
Dobra.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir.
Bo ta armia zawodowa raczej nie jest.
Dokąd idziemy? Nie ma sprawy. Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir.
Zawsze gotowi. To pestka.
I jeszcze widzicie, zawsze gotowi, sami mówią.
Na ramię broń! Strzelać, kiedy tylko ujrzycie wroga. Strzelać, kiedy tylko ujrzycie wroga.
Gotowi do boju, sir. Czekać, aż podejdą.
Zaraz będą sztywni. Strzelać, kiedy tylko ujrzycie wroga.
Już należą do historii.
Ciężko jest zrobić, żeby oni tymi mieczykami nawalali. No dobra.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir.
Dokąd tym razem?
On tak rozsądnie mówi, możesz na nas liczyć. Nie jest tego do końca pewien.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
بأمرك. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir.
O!
Chwalebne starania. Wiadomość od lwiego serca.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się muszę.
Bułka z masłem. Nie ma sprawy.
Wiadomość od lwiego serca.
Pewnie, zawsze możesz zniszczyć parę budynków. Co powiesz na uczciwą walkę?
Możemy walczyć, proszę bardzo.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem?
Wiadomość od lwiego serca.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
Także dziękuję za uwagę. To był dosyć dziwny odcinek, ale mi się wydaje, że i tak ciekawy.
Jesteśmy zwycięzcami.